Cześć! Dziś pokażemy Wam, jak podłączyć kamerę parkowania na przód do niefabrycznego radia i razem z tą kamerą podłączymy też kamerę cofania, czyli kamerę na tył, tak żeby obie kamery włączały się automatycznie zgodnie z logiką działania. Zapraszamy!
Zazwyczaj jest tak, że mamy radio, podłączamy kamerę na przód do jakiegoś wejścia wideo i obraz mamy wyzwalany z palca.
Problemy z takim rozwiązaniem są dwa. Po pierwsze, rzecz nie dzieje się automatycznie, trzeba kamerę odpalać z palca, a po drugie, taka kamera najczęściej zasilana jest z ACC, czyli z zasilania postacyjkowego, co może znaczyć, że w większości tego typu kamer to znacznie skróci ich żywot. My proponujemy inne rozwiązanie.
Zastosujemy moduł DS453, który podłączamy do szyny CAN auta i on nam da zasilanie w zależności od prędkości. Chodzi o to, że ustawiając prędkość włączenia na przykład na 5 km na godzinę, a wyłączenia na 10 km na godzinę, z tego wyjścia, czyli z pomarańczowego przewodu, zasilimy kamerę przednią. Mamy dwie kamery. Niech ta podklejana kamera będzie naszą kamerą na przód, czyli kamerą najazdu, a ta wpuszczana w gzyms nad tablicę rejestracyjną będzie na tył, czyli to będzie nasza kamera cofania. Jest też moduł 453 z okablowaniem, jest radio, my tu mamy Sony, ale to bez znaczenia. Mamy dwie kamery, jedna do cofania, druga na przód, dwie diody prostownicze i rozdzielacz RCA. Link do całości znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu poniżej. Kamerę cofania podłączamy klasycznie, czyli zasilanie bierzemy najczęściej z żarówki cofania i do tego samego plusa żarówki cofania idzie też ten czerwony przewód przy złączu RCA z tej strony. W każdym radiu jest też złącze odpowiedzialne za kamerę cofania i tam umieszczamy nasz rozdzielacz. I zazwyczaj ten czerwony przewód przy złączu RCA z tej strony, czyli od strony radia, podłączamy do przewodu back albo reverse od strony radia. Ale my damy tu diodę w taki sposób, żeby ta kreska oznaczająca katodę, czy inaczej ta czerwona taśma, była po stronie przewodu back albo reverse i to jest bardzo, bardzo ważne.
Teraz kamera na przód, ona też ma ten czerwony przewód z obu stron tego przewodu sygnałowego przy cinchach. Zatem moduł 453 montujemy wedle oddzielnego schematu, innego dla każdego auta i też dostarczamy ten schemat, ale ten pomarańczowy przewód będzie nam służył do zasilania kamery przedniej, więc dajemy go do zasilania kamery. Czarny to oczywiście masa. I tu też łączymy ten czerwony przewód przy cinchu do tego pomarańczowego od tej strony, czyli od strony zasilania kamery. I znów między czerwony przewód przy cinchu od strony radia, a przewód back albo reverse dajemy diodę i znów w taki sposób, żeby katoda, czyli w naszym przypadku ta czerwona naklejka, była od strony przewodu back, a złącze RCA idzie oczywiście do rozdzielnika. Dlaczego to takie ważne? Zobaczcie, jeśli prędkość spada do ustalonego poziomu, z modułu 453 jest podawane zasilanie, więc kamera przednia nie jest zasilana cały czas, tylko właśnie w tym zakresie prędkości do przodu. Jednocześnie dzięki diodom prąd płynie tu tylko w jedną stronę, to znaczy zasilanie podawane jest na przewód back i wyzwala radio, no i mamy obraz. Przy wrzuceniu wstecznego prąd też płynie tylko w jedną stronę, a bez tych diod, na przykład przy tej granicznej prędkości jazdy do przodu, zapalałaby się nam żarówka cofania. Zasymulujemy teraz wrzucenie wstecznego, więc cofamy i mamy automatycznie obraz z kamery cofania. Jeśli teraz jedziemy do przodu, ta prędkość graniczna jest osiągnięta. Nie mamy tu auta, więc to zasymulujemy to zasilanie z pomarańczowego przewodu takim zwykłym przewodem, więc jakby automatycznie mamy tutaj obraz z kamery przedniej. Jeśli masz tylko kamerę przednią, to rzecz jest prostsza, ponieważ nie zabezpieczasz tego układu diodami, a resztę robisz zasadniczo tak jak wyżej. Linki do całego zestawu i kamery cofania, i kamery na przód znajdziecie w opisie tego filmu poniżej. Do następnego razu.